A więc dobrze, kochani, lecimy, bo jestem zmęczona, więc postaram się w miarę szybko Wam opowiedzieć i pokazać to mieszkanie. Tutaj mamy wejście główne. Mieszkanie wynajęliśmy w starej kamienicy w historycznej części Sawanny. Tak jak chciałam, tak jak sobie zaplanowałam na swoje urodziny, więc jestem bardzo zadowolona z tego mieszkania. No jak widzicie, jest tu zachowana stara ściana z cegieł i część jest taka naturalna, pozostawiona w naturalnym kolorze, a tutaj ta część jest pomalowana na biało. No i tutaj mamy też białe takie długie szafki, gdzie wiadomo, no możecie sobie położyć swoje rzeczy. Jak widzicie, ja już tam położyłam swoje pierwsze torby. Są tutaj też elementy dekoracyjne w mieszkaniu, książki do poczytania, obrazki. Tutaj mamy belki. To są takie małe belki, ale widać, że to drzewo jest naprawdę ugryzione zębem czasu. I no, tak to wygląda, jeśli chodzi o korytarz. Korytarz jest bardzo duży, duży i przestrzenny. Też jak widzicie mamy prawdziwe, zachowane drzewo na podłodze, także to też jest stare. I tu mamy drzwi, które prowadzą prosto do sypialni. W sypialni mamy kominek. Też są belki. A tutaj jest szafa. Ja też tak dokładnie jeszcze nie znam tego mieszkania, więc pewnie Wam wszystko dokładnie nie opowiem. I co jeszcze? Tam mamy lustro, szafkę, okna, które wychodzą na ulicę, duże king size łóżko, dwa stoliki. No i zobaczcie, wszystko, nawet ta elektryka jest zachowana w takim starym stylu, co ja lubię, co bardzo mi się podoba. Również jest drewniana podłoga i kolejne drzwi z sypialni, które nas prowadzą do salonu. No i w salonie również jest ściana z cegieł, są belki, kominek, telewizor, półeczki, dwa fotele, kanapa. Nie wiem, czy ja Wam to dobrze pokazuję. O, jest obraz abstrakcyjny, słuchajcie. Proszę bardzo. <laughs> Gra kolorów. I co tu jeszcze mamy ciekawego? No w zasadzie chyba tyle. Co mi się podoba tu najbardziej? Zobaczcie na tą podłogę, która jest również z cegieł. Jest po prostu super ta podłoga. Bardzo mi się podoba. I teraz tak, z salonu wchodzimy do kuchni.
Kuchnia jak kuchnia, tak Wam pokażę. To mamy na wprost od razu wyjście, korytarz. Wszystko, co jest potrzebne do użytkowania. Jest gazówka, możemy gotować, jest mikrofalówa, są sztućce, są talerze, garnki, no wszystko, co jest potrzebne do funkcjonowania. Jest zmywarka, ekspres do kawy, wiadomo, lodówka, co prawda stara ta lodówka, ale jest. Także wszystko jest. No i z kuchni przemieszczamy się do jadalni. Można powiedzieć, że to jest jadalnia. Mamy tutaj stół, żeby zjeść. I z jadalni mamy od razu wejście do łazienki. I mamy w łazience wannę, no wiadomo, ubikacja i umywalka. O, tak to wygląda. I jest ładny widok na taras, na wyjście, na zewnątrz. Zaraz Wam pokażę. To z łazienki jest taki widok. I tutaj możemy wyjść na zewnątrz. I na zewnątrz tak to wygląda. Możemy sobie tutaj usiąść, wypić rano kawkę, porelaksować się. Ale powiem Wam, że jest ogromny humid, jest straszna wilgotność tutaj, jest po prostu okropnie. Uff, muszę się wykąpać. Palmy są fajne, ja lubię palmy. Mamy światełka. Fajnie, no naprawdę podoba mi się to mieszkanie. Także idę do środka, bo nie wiem, czy Marcin sobie otworzył drzwi. Także idę zobaczyć, czy sobie poradził. Chyba sobie nie poradził. No nie ma go, myślałam, że jest, ale nie ma go. Także takie mieszkanie. Kochani, to ja póki co będę się rozłączała i do usłyszenia prawdopodobnie jutro. Dzisiaj już nic nie nagram, dzisiaj to ja marzę tylko, żeby wziąć prysznic, coś zjeść i po prostu położyć się, rozprostować kości po podróży. To do usłyszenia.